We wtorek, piątek i sobotę w tym miejscu funkcjonuje od lat targowisko miejskie. Jednakże nie wszyscy z tego powodu są zadowoleni, a szczególnie mieszkańcy sąsiadujących z bazarem posesji. Przyjeżdżający na zakupy mieszkańcy najczęściej parkują swoje samochody na chodniku lub bezpośrednio przy wjazdach lub wejściach do posesji mieszkańców, tym samym blokując możliwość wyjechania z własnych posesji. Zakaz zatrzymywania się przed posesjami czy zamontowane słupki nie do końca rozwiązują ten problem. Zawężenie zielonej wyspy o około dwa metry spowoduje, że poszerzy się miejsce na parking dla samochodów. Ustawione w jodełkę samochody na przestrzeni około stu metrów na pewno odciążą parkujące samochody w dni targowe, a także miasto pozyska nowe miejsca parkingowe, tak potrzebne na co dzień mieszkańców, mieszkańcom Marek. Co Państwo sądzicie o tym pomyśle? Jeśli macie chwilę czasu, napiszcie komentarz. Pozdrawiam serdecznie, Tomasz Paciorek.